Dziś tradycyjny przepis na dużą blachę, na mięciutką drożdżówkę z jabłkami i serem. Plus sposób na dużo farszu w cieście drożdżowym oraz bezproblemowe przenoszenie go do blachy. Lekko podgrzane mleko, cukier i świeże drożdże wkrusz do misy miksera. Całość wymieszaj, aż drożdże się rozpuszczą. Możesz tutaj użyć drożdży suszonych, w tym przypadku dobrze jest zostawić je na dziesięć piętnaście minut w mleku, po to aby namokły, dzięki czemu później szybciej zadziałają. Następnie dodaj jajka i przestudzone masło. Przypominam, że do ciasta drożdżowego wszystkie składniki powinny mieć co najmniej temperaturę pokojową. Całość wymieszaj dokładnie, dodaj połowę wcześniej przesianej mąki i łyżeczkę soli. Całość mieszaj do momentu, aż mąka wymiesza się z mokrymi składnikami. Następnie dodaj pozostałą mąkę, wymieszaj z grubsza i potem już do miksera. Wyrabiaj dziesięć minut na niskich obrotach, aż powstanie gładkie i jednolite ciasto. Gotowe ciasto przykryj ściereczką, odstaw do wyrastania na półtorej godziny lub do momentu, aż ciasto podwoi swoją objętość. W międzyczasie przygotuj nadzienie, starte jabłka wyłóż na patelnię lub do garnka. Ja mam tutaj około jednego kilograma szarej renety ważonej przed obraniem. Dodaj cukier, cynamon i całość duś do momentu, aż sok wyparuje, a jabłka zgęstnieją. Ja tutaj zesmażyłam je dosyć mocno. Jabłka przestudź, dodaj kaszę manną, całość wymieszaj. I jeszcze farsz serowy, ser, jajko i cukier wrzuć do miski i wymieszaj, rozdrabniając ser widelcem. Możesz też użyć blendera ręcznego. Do farszu wybieraj ser w kostce lub w krążku, tłusty, śmietankowy i niezbyt rzadki. Mielony ser z wiaderka nie nadaje się do tego farszu. Większość takich serów jest zbyt rzadka, aby później dało się ukroić i ułożyć roladę. Wyrośnięte ciasto wyjmij na stolnicę bądź blat, lekko zagnieć i podziel na dwie części. Pierwszą część rozwałkuj w prostokąt trzydzieści na czterdzieści centymetrów, na rozwałkowane ciasto wyłóż masę serową, rozsmaruj i zwiń ciasto wzdłuż dłuższego boku, dobrze sklejając na łączeniach. Gotową roladę pokrój na plastry szerokości około trzech centymetrów. Roladki układaj na przemian na połowie blachy. Wszystko powtórz z drugą częścią ciasta, smarując ją nadzieniem jabłkowym. Zanim część z jabłkami zaczniesz układać na blasze, oddziel część serową warstwą złożonego papieru do pieczenia. Gotowe ciasto odstaw na trzydzieści minut do ponownego wyrastania. dziesięć minut przed końcem wyrastania możesz zacząć nagrzewać piekarnik. Wyrośniętą drożdżówkę posmaruj jajkiem i posyp obficie kruszonką. Od razu wstaw ją do nagrzanego piekarnika i piecz czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. Gdyby wierzch mocno się przypalał, przykryj go arkuszem papieru do pieczenia. Upieczoną drożdżówkę od razu wyjmij z piekarnika i pozwól jej przestygnąć, zanim ukroisz. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Do wszystkich przepisów w książkach dołączone są filmy. Kup pakiet już teraz na sklep kropka orchideli kropka com. Zapraszam serdecznie.